Cześć i cześć, moi drodzy wikingowie. Ja wiem, dawno mnie tu w Valheimie nie było, ale jest też okazja, że się pojawiłem. Ostatnio dużo zombiaków wybijałem, jeśli śledziliście na kanale, to wiecie, o co chodzi. Ale co najważniejsze, moi drodzy, nasi fantastyczni devowie, twórcy Valheima oczywiście podzielili się z nami przedsmakiem a nadchodzącej aktualizacji. Dokładnie tak, aktualizacji górskiej, moi drodzy. Został dodany pancerz, została dodana nowa broń, nowa lokacja i nowe mopki, ale to oczywiście po kolei. Możecie i wy się dostać na publiczny serwer testowy, gdzie możecie zasmakować właśnie tego nowego kontentu. Całą instrukcję do tego macie w opisie aktualizacji na Steamie. Dobrze, moi drodzy, co ciekawego mm, proponują nam devowie w nadchodzącej aktualizacji? Proszę bardzo, taki oto ładny secik Fenrigów. Bardzo ładne zdzianko, super sprawa, klimatyczne w opór, jak najbardziej. Oczywiście secik yy, trzy części daje nam yy, Fenris Blessing, super sprawa. Yy, można rzucić na to okiem. Yy, jesteś szybszy, super, fantastycznie. Yy, możesz przechodzić przez ogień, no jeszcze lepiej i twoje pięści nabierają mocy bestii. Modyfikator obrażeń, odporny yy, na ogień i bez broni plus piętnaście. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ mówiłem też o nowej broni. Proszę bardzo, takie oto pazurki można sobie stworzyć. Żeby je stworzyć, tak samo jak i ten secik, potrzebne są nowe materiały. A gdzie te nowe materiały rzemieślnicze można zdobyć? Proszę bardzo, lokacja górska, dzień dobry, witam. Takie oto jaskinie pojawiają się właśnie w górach. I co w tych jaskiniach? Oczywiście zajrzymy, moi drodzy. Ja wiem, że jesteście ciekawi, jak wszyscy wikingowie są wygłodniali nowości. O, proszę bardzo. Dzień dobry, przywitał nas tutaj nietoperek. Tak jest. No, może hardcorem nie jest, ale nowy taki sobie tutaj lata. Czy ja go w ogóle trafię? Trudno powiedzieć. Nie wiem, może powinienem celować z łuku. No ale nietoperz taki jest trochę nieszkodliwy. Proszę bardzo, możemy znaleźć kryształy w tych jaskiniach. Super sprawa, nie trzeba już e, uganiać się za, mm, za golemami. Tak jest. Nietoperza można upolować. Dobrze, moi drodzy, jak to wygląda? Co my tutaj ciekawego mamy? Dużo zejść, dużo schodów, dużo najróżniejszych miejsc. Możemy tutaj znaleźć oczywiście kamień prowadzący nas do Modery. Tak jest. No trudno, żeby nie. W końcu y, miejscówka, lokacja związana właśnie z górami. Jest w górach, no to siłą rzeczy, wiecie, o co chodzi. Dużo nietoperzy. Tak jest, na pewno jest dużo nietoperzy. Ale nie nietoperze są tutaj jakby najciekawsze w tym wszystkim. Tak jest, musimy znaleźć to, co jest tu ciekawe i to, co nas obchodzi, czyli materiały rzemieślnicze, takie jak sierść fenrigów i jak kły fenrigów. No jak się domyślacie, pewnie będzie je trzeba upolować. No tak jest. Zobaczmy za tymi drzwiami, co mamy ciekawego. Za bramka numer jeden, nie ma nic, dalej więcej nietoperzy. E, rozświetlmy nieco.
Mamy bramkę numer dwa. Czy to może tutaj? Proszę bardzo, tu jeszcze przystaniemy na chwilę, bo jest jeszcze jedna, e, jedna mała nowość. Taki oto... Mm, po angielsku to jest brazier, nie? Mm, a jak się nazywa po polsku? Nie mam zielonego pojęcia. O, proszę bardzo. Kierownik imprezy. Kultysta. I uwaga, jeszcze jedne mopki się tu pojawiły, bardzo fajne. Ulwy. To są czteronożne um, fenrigi. Tylko nazywają się ulwy. I oczywiście trofeum, wiadomo. Trofeum z nich też wypada. Z kultystów wypada, o, poza ich trofeum, które jest potrzebne, żeby stworzyć hełm, wypada również czerwona juta. No pewnie tak zostanie przetłumaczona, przynajmniej mam taką nadzieję. Pazurki, super broń. Nie wiem, czy wam się spodobają, ale mi się już podobają, bo byłem mega, mega po prostu spragniony właśnie, właśnie takiej broni. Tego nie było, brakowało mi tego. Zresztą w niejednym filmie na moich seriach opowiadałem, jak bardzo właśnie brakuje mi e, walki bez broni. Niby jest ta umiejętność, ale nic, nic poza tym. Teraz zostaliście właśnie takie ładne pazury. Dobra, nie to też, idź w cholerę, bo my tu mamy ciekawsze rzeczy do ogarnięcia. Co można tu znaleźć? Kupy mięcha, tak? No w leżu, w leżu, leżu, tak? Legowisku Fenrigów, no można by się spodziewać, że takie rzeczy się znajdą. Co tu mamy ciekawego? Fragmenty kości, ale również i skarby. Proszę bardzo, monetki. Można tu znaleźć wszystko. To samo, co znajdujecie w innych lochach. Tak jest. Plus, uwaga, plus znajdują się tutaj srebrne naszyjniki, których nie znajdziecie w standardowych lochach. Tak jest. Co jeszcze znajdujemy? Proszę bardzo, mamy pazury Fenriga i mamy też sierść Fenriga. To jest właśnie potrzebne, żeby wytworzyć sobie nowy secik, żeby wytworzyć sobie nowe pazurki, nową broń i nieco się tutaj właśnie pobawić z tymi nowymi zwierzakami, które dołączą do mobków, które będziemy męczyli, męczyli właśnie w Valheimie. Góry dostaną nowy content, Wikingowie przynajmniej na jakiś czas będą <laughs> chyba zadowoleni. Mam taką cichą nadzieję, bo mnie to już się bardzo, bardzo podoba. Co będzie więcej? Czy devowie dorzucą coś więcej? Tego nie wiemy, bo jak zwykle w tej kwestii są tajemniczy. Dobrze, moi drodzy, tyle w tym krótkim materiale. Mam nadzieję, że nieco Was zachęciłem i nieco rozbudziłem Waszą wyobraźnię. Jeśli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę, suba, no i oczywiście Wasze fantastyczne komentarze. To tyle, trzymajcie się i do zobaczyska.